Cześć Wam wszystkim, nazywam się Magdalena Król i mam okazję zaprezentować Wam dzisiaj mój najnowszy obraz pod tytułem Change Your Mind, który namalowałam specjalnie na wystawę zbiorową do Modlina Twierdzy pod tytułem Open Fortress of Mind. Osobiście zainspirowana zostałam więzieniem, który funkcjonował w najdłuższym budynku w Europie. Jest to swoistego rodzaju przejście pomiędzy taką sferą duchową a ziemią. Jest to bardzo wiele sprzeczności, jest to labirynt myśli, to również próba ucieczki zarazem od takiego świata doczesnego, jak i od myśli tłumiących się w naszych głowach. To próba przedostania się przez grube mury, które stanowią dla nas jakąś barierę. Jest to również dla mnie kolor i od niedawna cień, którym bardzo się zainspirowałam.